Zolimy. Ci, którzy mnie wtedy uwielbiali, sądzili, że uczestniczą w wielkim wydarzeniu, ale oni nie znali tej tajemnicy. Nie wiedzieli, że moją chwałą jest umrzeć i każdy, kto pójdzie za mną, będzie ze mną związany i moje życie wyda w plon w jego życiu. Ja, syn Boży, będę w każdym z nich. Będę widoczny także dla tych Greków, którzy mówią chcielibyśmy ujrzeć Jezusa. Wtedy oni zobaczą nie tylko to, co na zewnątrz, lecz ja muszę wpierw paść na ziemię i umrzeć, aby wydać plon. Kilka lat temu narodziłem się na nowo. Było to dla mnie wspaniałe doświadczenie. Pozwoliłem, aby mój stary człowiek umarł. Ale nie widzę tego w ludziach wokół mnie. Muszę Wam powiedzieć, że w moim przypadku śmierć starego człowieka nie nastąpiła od razu. Odkrywałem u siebie coraz więcej przyzwyczajeń i cech, które należało uśmiercić. Pycha, samolubstwo, zazdrość, ambicja, skłonność do osądzania innych. To wszystko są typowo ludzkie cechy, które muszą w nas obumrzeć. Przez 28 lat byłem w Ameryce Południowej. Wróciłem przed czterema laty. I przez splot różnych okoliczności straciłem wszystko, co zdążyłem w ciągu tych lat zbudować. Z powodu pogorszenia mojej sytuacji finansowej musiałem postarać się o jakąś pracę. Są takie chwile, kiedy odkrywacie, że to, co zdobyliście w życiu, praktyka, doświadczenie życiowe, to wszystko się nie liczy. To boli. Moja żona umarła, dzieci mieszkają daleko ode mnie. I tak, jak zapewne wielu z Was, doświadczyłem smutku i samotności, mimo posiadania wielu przyjaciół. To był okres prawdziwej depresji psychicznej. I właśnie wtedy Pan powiedział mi, abym zerwał pewien związek, z którym łączyłem nadzieję. Niektórzy z Was wiedzą, jak to boli i jak trudno z tego zrezygnować. Ale w końcu przyszedł moment podjęcia tej bolesnej decyzji. I wtedy stało się coś niezwykłego. Pan dał mi pokój i nareszcie potrafiłem w pełni zaakceptować sytuację, w której się znalazłem. Jedyne, co mogę stwierdzić z całą pewnością, to jest to, że Jego droga jest najlepszą, jaką mogłem wybrać w moim życiu. Ten rozdział pragnę zakończyć stwierdzeniem, że Izajasz widział chwałę rajską. Setki lat temu ludzie ją widywali. Na przykład w rozdziale 8 Ewangelii św. Jana jest mowa o Abrahamie, który miał oglądać Dzień Mój i oglądał i radował się. Ten człowiek widział chwałę Bożą nawet w swym cierpieniu. My również naśladując Pana ujrzymy Jego chwałę nawet podczas cierpienia. Jezus tak o tym mówi. Teraz dusza moja jest zatrwożona i cóż powiem, Ojcze, wybaw mnie teraz od tej godziny. Przecież dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, uwielbi imię swoje. Breng mij maar in die moeilijke situatie van het doodgaan en van het opstaan, opdat die heerlijkheid. Żeby moja chwała mogła być objawiona ludziom. Istotnie, Abraham widział odblask tej chwały, widziała Go również Maria. Doświadczyła tego przed grobem swojego brata Łazarza. Zrozumiała tę tajemnicę wtedy, gdy Jezus powiedział, ja jestem zmartwychwstanie i życie. Zrozumiała, że dzięki śmierci i zmartwychwstaniu niebiańskie życie może stać się jej udziałem. Wtedy ujrzała jego chwałę. Z wdzięczności kupiła buteleczkę najdroższego olejku i namaściła nim stopy Jezusa. Powinniśmy tak jak Maria siedzieć u jego stóp i uczyć się, jak postępować jego drogą. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Wam, jeśli ziarnko pszeniczne, które wpadło do ziemi, nie obumrze, pojedynczym ziarnem zostaje, lecz jeśli obumrze, obfity owoc wydaje. Tak mówi Jezus. On pragnie ukazać nam swoją chwałę, abyśmy wydali obfity plon tak jak jak ziarno pszenicy.